Cześć moi widzowie, witam was w kolejnym odcinku Brawl Stars. Dzisiaj będziemy znowu zbierali skrzynki e, na to, na Karla. I jeszcze chyba i tak pozbieram z dwa dni. Bo myślę, że mo może się nam po prostu udać potrafić. Dobra, to nam się włączy. I gramy. Dobra. To co? Zagramy sobie, co nie? No w sumie, co mi tam szkodzi. To przyciszymy. Tylko trochę. Dobra. Ulala. No to co? To zbieramy. dwadzieścia jeden, widzicie, jeden ten. I dzisiaj nam się uda, no, mieć dwa te różowe, te różowe skrzynki, czyli te dwa boksy. I no i może dwadzieścia trzy, cztery lub nawet pięć, bo, bo, bo mam tego właśnie power upa do, do tych e, tokenów. To może właśnie się u-, uda te dwadzieścia pięć skrzynek, bym był zadowolony. Dla mnie dziesięć to jest dużo, a to dopiero dwadzieścia. Ło! Uciekać! Ajajaj, za-, zabili mnie. Uciekamy, uciekam, dawaj, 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 zabij, zabij, Primo. Dobrze, dobrze, o, o, o. Nie, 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 nie. Poczekajcie, zrobię tylko krótkie cięcie. Dobra, już jestem. Jeszcze tylko jeden gem i mamy to. Dobra, spierdzielamy, spierdzielamy. Do tyłu, do tyłu, dobra, gdzie ty tam idziesz? Ghost Rider, nie wiem, jego to chyba tam padł na głowę. Dobrze, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Koniec. Wygraliśmy. Star Playerem będzie Penny chyba. A nie, ja będę Star Playerem. U, nie spodziewałem się tego. Myślałem, że Penny będzie. trzydziesty trzeci poziom. Star Token, no. U, osiemdziesiąt e, tokenów. Nieźle. Czyli już mam praktycznie dwadzieścia dwie skrzynki. Aha, dziewięćdziesiąt dziewięć na sto. To jakieś jaja robicie. Tak, poczekaj, za cztery godziny będzie to i za dziesięć to. No, to nam się dzisiaj uda. Za dziesięć godzin to będzie yy, dwudziesta pierwsza. No, no to jeszcze sobie zagramy w tego showdowna. Wszelko i, i będziemy chyba kończyli.
Bo ten odcinek jakby ma być taki, no, nie taki typowo jakby gamingowy, yy, tylko że bardziej taki, te, i za ile te skrzynki będziemy yy, od, otwierali i itd. To muszę się skupić, żeby wziąć i... O dobrze, rozwalę, rozwalę. Ja im tu przycisnę. Ja im tu przycisnę, ale mi się to... O kurde, zabili mnie. Mm. Aj, mogłem się tak nie napawać. Dobra, no ale, ale nie źle. Jeszcze jedna, jak się uda. Może jeszcze jednak mi się nie uda. Jak mi się nie uda i, za, i tam, no i, i zajmę jakąś tam dość odległe miejsce, tak jak teraz, no to zagram jeszcze raz. Ale to... Informacyjny. Za ile te skrzynki, to, to i gram. Słychać, a wyjdzie, że, że to będzie typowo taki, jak, jak puszczam, czyli taki, że no, że będzie na granie. Granie, no, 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 no nie zabili mnie. O kurde, znowu. Dobra, teraz już się biorę na poważnie. Teraz już się wściekłem. To jest jeden. Crow, hashtag Crow. A masz gościu Crowa? Grasz Poco, a nie Crowem. Już się tam tuką. O, to jest El Primo. Jeszcze za, za niego odebrałem ham, ham, chamski ze mnie gość. Tak, a uciekamy, a jo, jo, zabiłem mnie po raz kolejny. Ale... Mm, nie, dlaczego? Mogłem tego El Primosa trzymać z daleka, żeby se stąd poszedł. Popełniłem błąd. Ile już trwa odcinek? pięć minut. To źle nie jest. Dobra, jestem, jestem bli blisko środka. Będziemy porozwalać to wszystko, co jest na środku. Pobłagam, niech nie przyjdzie. O, panie, co ty robisz? Kobito, kobito z Marsa. Co ta pani tu zrobiła? Zabiła mnie. Nie no. Jestem już wkurzony na maksa. Dobra, idziemy tutaj to porozwalać. Już.
Raz, dwa, trzy. Dobra, teraz, teraz jak coś to chcę iść na środek. Na środku nikogo nie ma. Więc będę miał może pięć przy dobrych wiatrach. Tutaj ten nie będzie się chyba. Oj, Daryl idzie. Trzeba się pospieszyć. Dobra, tutaj do mnie już strzelają. Widać, nie przepadają za mną. Nikt za mną nie przepada. Ty! Leon. Nie. No nie. Ale rank pięć, nie wiem. Poza odcinkiem gram, idzie mi świetnie. Na odcinku gram, idzie mi do dupy. Dobra, idziemy tutaj, pozwalamy. To Piper. Piperka się czai. Dobra, idziemy po tego znowu. Porki psa. A się zastanawiałem, po co to, to, to się zbiera. Teraz już wiem po co. A, zabiją mnie znowu. Co się ze mną dzieje? Nie no. Ale nie farta mam. Dobra, to jest ostatni raz. Zginę to zginę. Bo ten odcinek będzie długo się przesyłał. Dobra. Tak do, do dziesięciu minut chcę to dociągnąć. Jedna runda, jedna runda miała być. No właśnie. Właśnie nie wiem, co oznaczają te grzybki. Jak ktoś by chciał, to można pisać w komentarzu, bo, bo nie wiem, co oznaczają. Włażę w nie, ale nie wiem co.
Ło, no to jest. No to tak, kończymy ten odcinek w takim średnim stylu. No ale raz się wygrywa, raz się przegrywa. No to tak, tak jak wam mówię. Mamy już dwadzieścia dwa, dwadzieścia dwa bra-, brawl boxy, prawie dwa big boxy. Może jeszcze jakaś będzie fa-, fa-, fajne coś, to może jeszcze jakieś skrzynki sobie potwieramy. Mm. No, miałem pokazać tego, mm, jak on się nazywa, Karla. No to Karl jest, y, będzie dokładnie za no, dwadzieścia jeden godzin i pięćdziesiąt dziewięć minut, czyli przepraszam, za dwadzieścia dwie godziny. No i, i co? I to jest super rare i mogę wam właśnie nawet pokazać, że jak miał coś trafić, super rare jest te, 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 tego najbliżej. Później jest Epic, Mythic, Legendary, no i Star Power, więc... Więc... Mo, może uda, uda się, się coś f-, fajnego już trafić, bo to się kończy, widzicie kiedy. Ja tyle gemsów nie mam. Może będzie coś fajnego i sobie Karla kupimy. Znaczy, no trafimy. Więc co? Ja się z wami żegnam. Na razie.